Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku Warszawa. Udział wzięli Żużel, Ziemniak, Wamp, Misiu, Pampolini, Kiełbasa, Ogórek, Cyklop, Kochanienkie i inni. Patron medialny Ćwikla, WRP, Twitch TV. VIP kanału Kasia26, Muminex TV, Wolkur, Wojtas. Realizacja i udźwiękowienie Żużel, Pampolini. Dyrektor generalny produkcji Żużel, Pampolini. Moderacja kanału Wikzor, Dexter. Specjalne podziękowania Muminex TV, Exit, Azarocik, Banan, Mały Rules. Czytał Tomasz Makisek.
A mirror image of my soul. I could see myself, but without the holes. I pinched my arm just to see if you could feel what I feel. We found each other right from the start. A conversation between our hearts. I wanted more, but it was hard to get through your shield. Your hair was just so golden, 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 golden.